Siema, tutaj semikafi i witam was kolejny raz w nowej serii, tym razem z Team Fortress dwa. E, gry chyba nie będę przedstawiał, bo każdy ją powinien chociaż kojarzyć. E, była bardzo popularna, myślę, że dalej jest. E, muszę wam się przyznać, że do gry wracam po około roku, albo nawet półtora roku, takiego mm, e, nieregularnego grania. Tak wiecie, wchodziłem sobie co jakiś czas e, przez, te, przez ten rok, czy tam dwa lata i tak po prostu zagrałem jedną, jedną rundkę i wychodziłem. Przez to ucierpiał mój plecak, który był swojego czasu dosyć bogaty. Miałem tam strange, klasyki, wszystko sprzedałem po prostu. Zaraz, wa, zaraz wam to pokażę, jak to wygląda. Dobra, na początku wam powiem, na jakich serwerach będziemy grali. Więc ja bym sobie znalazł takie dosyć trzy. Może trzy, zobaczymy ile. W każdym razie serwery polskie, na których będziemy cały czas grali, na których będzie można mnie spotkać. Będę grę nagrywał sam, może z kimś, to się wszystko zobaczy. Ok, i w tym odcinku nie będziemy grali, bo chciałbym tylko wam zapowiedzieć tą seryjkę. Może nawet dzisiaj wyjdzie z niej kolejny odcinek, już nie wiem. Pokażę wam mój plecak, który jest dosyć biedny. Tu kiedyś były do każdej postaci powiedzmy sety, strange. Lecz to jest teraz biedne. Miałem wszystko bardzo ładnie poukładane, bardzo ładnie poukładane. Zaraz wam powiem, do czego będziemy dążyli. Tutaj możemy zobaczyć, moje czapki mi zostały. To był mój pierwszy set. Tutaj robiłem, zaczynałem robić drugi. Jak widzicie, na tym się to skończyło, na tych pierwszych. No i ten drugi tak średnio dokończyłem. Pokażę wam tu każdą postać. Jak wygląda scout. Oczywiście tutaj były strange, lecz już, lecz już ich nie mam. Dalej Soldier. No to, to była kiedyś moja ulubiona postać. Yy, więc mm, on, myślę, że fajnie wygląda. Yy, cen aktualnie nie znam tych wszystkich przedmiotów, to, to było dosyć drogie kiedyś, chociaż nie wiem, teraz klucz tam jest dwadzieścia rafinów, a nie cztery, yy, czy tam dwa. Yy, w każdym razie są bardzo drogie. Yy, Pyro, z Pyro jestem chyba bardzo zadowolony, też mi się bardzo podoba. Drugiego set, kiedyś chciałem do niego zrobić drugi set, ale w końcu nie zrobiłem. Demo, do którego mam dwa sety. Oczywiście to nie powinno tego być, to jest do tego powiedzmy z mieczem. Oraz ten podstawowy. On też wygląda dosyć spoko według mnie. To już demo był gruby. Też bardzo sympatycznie ta żelazna ręka. Nie kupiłem jej oryginału, bo yy, był po prostu za drogi. Pamiętam, że nie starczyło mi już kasy. Może nie kasy, ale rafinów, tak waluty w grze powiedzmy. Do inżyniera mam dwa sety. Ten główny, też jestem z niego zadowolony. Oraz drugi do mini działek, których aktualnie nie mam.
Miałem tam klasyk, ten, tą łapę nie, jednorękiego bandytę po polsku. Medyk. Go szczerze mówiąc robiłem tak na szybko, tu nie mam naklejki. Zapomniałem tego kupić, kiedy jeszcze grałem, no i tak już zostało, medykiem nie gram w ogóle, więc tutaj się nie dziwcie. Dalej jest snajper. Snajper wygląda tak. Jeszcze zaczynałem robić drugi set, oczywiście on wygląda w ten sposób, <laughs> niestety tylko. Sówka miała być kapitan sowa do tego setu numer dwa, ale pamiętam, że coś tutaj sprzedałem i ta sowa wylądowała tutaj. No i też prezentuje się dosyć ok. Oczywiście ten pierwszy set jest ze snajperką. No i Spy, który też wygląda, myślę, że dosyć spoko. Będziemy to może wszystko zmieniać, jeżeli sobie pozbieramy trochę rafinów, wiecie, z grą to oczywiście wszystko się zbiera. Co do broni, to nie wyglądają niestety aktualnie tylko tak. I zaraz wam powiem, do czego będziemy dążyć. W tej serii chciałbym sobie uzbierać może już nie stręże, tylko zwykłe bronie, najważniejsze do każdej postaci. To znaczy nie będę zbierał każdej postaci tutaj, znaczy każdej broni tej drugorzędnej do skauta, tylko te moje ulubione, które będę wymieniał, tak wściekłe mleko. Akurat chyba tutaj tylko wściekłe mleko, ale tutaj dubeltówka, siła natury i jeszcze był buzownik, czy jakoś tak to się nazywało, nie pamiętam. Osobiście zawsze używałem dubeltówki, miałem ją stręcz. Yy, no i tak to wyglądało. No teraz jak widzicie już nie jest tak fajnie. Yy, żołnierz, no to yy, tutaj miałem mój set yy, czarna skrzynka, tak po polsku tak czarna skrzynka to się chyba nazywało, chociaż nie jestem pewien. Tutaj yy, były takie buty yy, do rocket jumpów yy, oraz, yy, oraz kill-off. Na tej czarnej skrzynce miałem dosyć sporo killi. No. Także może wam powiem, jak to będzie wyglądało teraz. Pozbieram sobie te bronie. Mam tutaj zaoszczędzone, powiedzmy, dwa rafiny mi skądś zostały. Zainwestuję to w takie zwykłe bronie, te najważniejsze, jak już powiedziałem. A później będziemy sobie grali, coś się będzie zbierało i zajmiemy się moim, dokończymy moje dzieło, czyli te sety. Może jakieś stręże dojdą. Tak to wszystko będzie z czasem. No i chyba to by było na tyle, chyba wszystko powiedziałem. Będę grał sam, będę grał z ekipą. Wszystko będzie się pojawiało na kanale. Regularnie będziecie oglądali, to wszystkiego się dowiecie. Dobra, to już chyba na tyle. Dzisiaj będzie jeszcze chyba drugi filmik, chociaż te, tego nie obiecuję. Mam nadzieję, że ten nie wyszedł za długi, to miał być tylko informacyjny i chciałem wam przede wszystkim przedstawić te moje zamiary tutaj z tymi brońmi. To, czego nie będę używał, to pójdzie na metal, tak na nowe bronie. Ponieważ są tu jest sporo nowych, to je też sobie przeglądam i zobaczę, jak to wszystko działa. Cześć.